Wydawnictwo Wielka Litera przedstawia Ken Mogi. Nagomi. Japoński sekret życia w harmonii. Czyta Jakub Kamieński. Realizacja Markowe Studio. Wstęp. Jak już dowiedziałeś się z okładki, ta książka dotyczy Nagomi. Będę wyjaśniał to pojęcie, sięgając głęboko po przykłady z japońskiej kultury, historii oraz narodowych tradycji. Ale to wcale nie znaczy, że Nagomi jest sposobem myślenia zarezerwowanym tylko dla Japończyków. Japonia, jako kraj wyspiarski i stosunkowo niewielki, z zapałem i ciekawością sprowadzała z zewnątrz wiele prądów kulturowych i ma długą tradycję otwartości na wpływy z szerokiego świata. W najdawniejszych czasach pierwszorzędne znaczenie miały inspiracje płynące z Chin, ale ogromną rolę we wzbogaceniu i rozwoju japońskiej kultury odegrał również Półwysep Koreański. Od XIX wieku Japonia ochoczo absorbuje też zwyczaje Zachodu. Przemiany społeczne to nieustający proces, na który składa się wiele wzajemnie powiązanych elementów. Dla Japończyków społeczeństwo to od zawsze coś, co ulega wiecznym zmianom. Charakteryzuje się efemerycznością oraz elastycznością. Mamy na to nawet słowo ukiyo, co znaczy świat płynny, ulotny, które pięknie ilustruje tę filozofię. Świat ulotny wskazuje, jak ważne jest w życiu Japończyków to, co przemijające, na przykład kwiaty wiśni, które trwają w pełnym rozkwicie zaledwie kilka dni podczas wiosennego święta Hanami. Pojęcie Nagomi wykształciło się w Japonii pod wpływem wyjątkowych czynników, ale ma odpowiedniki w innych językach, a jego korzenie i konsekwencje nie są bynajmniej ograniczone do jednego miejsca na naszej planecie. Sam proces asymilowania zewnętrznych wpływów, który polegał na tym, że japońska kultura próbowała harmonijnie pogodzić różne elementy rdzenne i zaimportowane, świetnie pokazuje, jak działa Nagomi. Sami Japończycy różnie interpretują Nagomi. Zrobiłem wszystko, co mogłem, żeby przedstawić pełny i zrównoważony obraz tego, czym jest ta koncepcja, ale oczywiście inni mogą mieć odmienne opinie. W Nagomi chodzi przede wszystkim o łączenie i równoważenie wielu czynników, więc próbuję wdrażać takie podejście nawet wtedy, kiedy opisuję tę koncepcję. Po przeczytaniu tej książki zobaczysz, że dzięki Nagomi możesz osiągnąć 5 filarów.
Po pierwsze, utrzymać szczęśliwe relacje z osobami, które kochasz, nawet kiedy się z nimi nie zgadzasz. Po drugie, nauczyć się czegoś nowego, a jednocześnie pozostać wiernym sobie. Po trzecie, odnaleźć spokój we wszystkim, co robisz. Po czwarte, mieszać i splatać elementy, które wydają się nie do pogodzenia tak, aby znalazły się w harmonii i równowadze. Po piąte, lepiej zrozumieć japońską filozofię życiową. Mam nadzieję, że kiedy spędzisz trochę czasu na kontemplacji Nagomi, wrócisz do własnego życia ze świeżym spojrzeniem na to, czym jest szczęśliwa i twórcza egzystencja w harmonii z innymi ludźmi, naturą, a wreszcie, co może najważniejsze, ze sobą samym. Jeśli do tej pory twoje życie było dalekie od Nagomi, to nic nie szkodzi. Mimo że koncepcja ta powstała i była rozwijana od wieków w Japonii, to pozostaje ważna we współczesnym świecie dla wszystkich. Możesz zbudować Nagomi we własnym życiu i wyruszyć drogą Nagomi, Nagomido, tu i teraz, kiedy tylko skończysz tę książkę. Czas zacząć. Zapraszam do Nagomi. Rozdział pierwszy. Nagomi dla początkujących. Do sukcesów, kreatywności i szczęścia w życiu prowadzi wiele dróg. Niektórzy radzą sobie w życiu dzięki temu, że są asertywni, budzą kontrowersje, a czasem wchodzą innym w drogę lub rozbijają zastane układy. Inni są bardziej enigmatyczni. Mogą być powściągliwi, raczej się nie popisują i rzadko krytykują pozostałych. Mimo braku asertywności okazują się jednak bardzo skuteczni w osiąganiu założonych celów. Lista rzeczy, których dokonali w życiu, może wprawić w osłupienie, a mimo to są ostatni, by się tym chwalić. W japońskim sposobie bycia jest pewna skłonność do unikania bezpośredniej konfrontacji, nawet wtedy, gdy próbuje się zrobić coś innowacyjnego. Oczywiście historiami japońskich sukcesów można sypać jak z rękawa, a przykładów nie trzeba szukać daleko. Sony, Toyota, Honda i Nissan to zaledwie kilka firm wywodzących się z kraju kwitnącej wiśni, które nadały kształt powojennej gospodarce. A jednak Japończycy słyną z tego, że się nie wychylają. Zwykle nie rzucają się w oczy, znoszą porażki z godnością, a zwyciężając zachowują powściągliwość. Nie wyrażają głośno swoich opinii, do tego stopnia, że ich milczenie bywa dla niektórych krępujące. Japończycy doszli do wielu przełomowych osiągnięć bez konieczności podkreślania swoich atutów. Za powściągliwością i milczeniem Japończyków kryje się jednak od dawna skrywany sekret, który prowadzi do odnajdowania dobrostanu i harmonii we własnym życiu.
Właśnie o tej ścieżce samospełnienia oraz spokoju ducha opowiada niniejsza książka. Zacznijmy od tego, co zwykle pisze się drobnym druczkiem. Większość publikacji dotyczących rozwoju osobistego obiecuje ci, że będziesz szczęśliwy, bogaty lub odniesiesz sukces. Albo wszystko to naraz. Właściwie wiele z tych poradników zrównuje szczęście z bogactwem i sukcesem. Ta książka jest jednak inna, bo nie chodzi w niej o znalezienie drogi na skróty do szczęścia, bogactwa czy sukcesu, albo o zrozumienie i wzmocnienie pozytywnych i dobrych aspektów swojego życia, by stworzyć przeciwwagę dla przeciwności, które prędzej czy później nieuchronnie dopadną każdego. Chodzi o maksymalizowanie pozytywnych cech charakteru, szczęśliwych zbiegów okoliczności i sukcesów w celu poprawy naszego samopoczucia i wzmocnienia odporności na ciosy. To ta odporność pozwala nam mierzyć się z rozmaitymi złymi rzeczami, które się nam przytrafiają. Kluczem jest zrozumienie, że nieprzyjemności są nieodłącznym elementem życia, a równowaga między tym, co złe, dobre i wszystkim pomiędzy wzbogaca nas oraz nadaje większą wagę naszemu życiu. Tak jak kwaśne lub gorzkie składniki pogłębiają smak niektórych potraw, tak pokonywanie przeciwności losu może pozwolić nam docenić to, co już mamy dobrego. Na czym polega sekret Japończyków? Odpowiedź można streścić jednym słowem. Nagomi. Jeśli nigdy nie słyszałeś tego terminu, to nie rób sobie wyrzutów. Nawet jeśli wiesz wiele na temat innych kultur, to bardzo prawdopodobne, że nie zetknąłeś się dotąd z Nagomi. Chociaż to ważne określenie i stojąca za nim idea leżą u sedna tego, co reprezentują sobą Japonia i Japończycy, to jednak od bardzo dawna stanowią najpilniej strzeżoną tajemnicę japońskiego podejścia do pracy i życia. To pierwsza książka, przynajmniej wedle wiedzy autora, prezentująca Nagomi reszcie świata. Pozwala zapoznać się z tą koncepcją, dowiedzieć się, jakie ma ona znaczenie dla współczesności, a także poznać jej historyczne i kulturowe tło, umieszczając je jednocześnie w kontekście nowoczesności. Ale na początek, czym jest Nagomi? Mówiąc najprościej, pojęcie to oznacza równowagę, dobre samopoczucie oraz spokój serca i umysłu. Nagomi może dotyczyć czyjejś relacji z otoczeniem albo jakości komunikacji z innymi ludźmi. Może też odnosić się do ogólnego stanu ducha, tak jak wtedy, gdy pozostaje się w harmonii ze sobą i całym światem. Wreszcie Nagomi to stan ludzkiej świadomości, który charakteryzuje się poczuciem swobody, równowagą emocjonalną, dobrym samopoczuciem i spokojem. Co bardzo istotne, Nagomi zakłada stan wyjściowy, w którym istnieją różne od siebie elementy, a nie ujednolicona i spójna całość. W zapisie tego słowa pojawia się znak kanji, zaczerpnięty z chińskiego pisma, który jest odczytywany jako wa i oznacza harmonię. Z punktu widzenia nauki o języku czasownik nagomu jest nieprzechodni i odnosi się do spontanicznego aktu wchodzenia w stan nagomi. Z kolei czasownik przechodni nagomaseru opisuje aktywny proces składania kilku elementów w harmonijną całość. Na co dzień obu słów używa się mówiąc o doświadczeniu ulgi od stresu, napięcia, niezgody albo niepokoju, które niestety są zmorami współczesnego życia w Japonii i na całym świecie. Słowo nagomi jest też związane etymologicznie ze słowem nagi, odnoszącym się do spokoju morza. W niektórych kontekstach nagi, spokojne morze, może być symbolem wyciszenia i pokoju. Ze względu na te specyficzne, subtelne i głębokie niuanse nie da się łatwo przełożyć słowa nagomi na inne języki. Jego znaczenie zmienia się odrobinę w każdym kontekście, więc w tej książce naświetlę rozmaite aspekty nagomi, by pokazać, jak stosuje się to pojęcie we wszystkich obszarach życia. Pozytywne konotacje sprawiają, że nagomi jest w Japonii popularnym określeniem. Pojawia się w nazwach restauracji, domów spokojnej starości, zielonej herbaty, smaków lodów, gorących źródeł, firm organizujących śluby albo shinrin yoku, kąpiele leśne, spa w luksusowych hotelach, orkiestr, a nawet czcionek komputerowych. Nagomi to także nazwa specjalnego, zarezerwowanego wyłącznie dla cesarza pociągu, który został zbudowany z wykorzystaniem najnowszych technologii oraz z najwyższą starannością, charakterystyczną dla Japończyków. Z zewnątrz wymalowano go na ciemnopurpurowy kolor tradycyjnie przypisywany arystokratom oraz wypolerowano tak, by błyszczał jak lustro. Szczegóły konstrukcji nie są znane i zwykle nie można wejść do środka. Czasem jednak podczas specjalnych okazji organizowane są wycieczki dla szerokiej publiczności, a wyrazy zachwytu z podróży, jakimi dzielą się uczestnicy przejażdżki, świadczą o jakości pociągu. Fakt, że taki pojazd nazwano słowem Nagomi, świadczy o tym, jak ważna i ceniona jest ta koncepcja w japońskiej kulturze, tradycji i historii. Nie chodzi jednak tylko o tradycję. Nagomi ewoluuje wraz z coraz większym otwieraniem się Japonii na przyjezdnych i świat zewnętrzny. Przykładowo, słowem tym określa się także program przyjmowania zagranicznych turystów w prywatnych domach, polegający na tym, że zarejestrowani gospodarze goszczą osoby z całego świata i gotują im jedzenie, tak by wszyscy mogli cieszyć się wspólnie spędzonym czasem. Nagomi uważa się za źródło ważnych idei, takich jak wabi-sabi, zen, kintsugi, ichigo ichie oraz ikigai. Nie będzie nawet przesadą stwierdzenie, że Nagomi to szczytowe osiągnięcie japońskiej kultury oraz centralny element japońskiej filozofii życiowej.
Nieomal monumentalne znaczenie Nagomi można prześledzić w dokumentach historycznych, a jego korzenie sięgają projektu zestawu 17 artykułów pochodzących z 604 roku i przypisywanego księciu Shotoku. Ten zbiór jest uważany za pierwszą konstytucję Japonii jako narodu. Pierwszy artykuł głosi, że ła należy cenić, a autorzy użyli do zapisu tego pojęcia bardziej formalnego chińskiego określenia, co może dowodzić, że Japonia to kraj zbudowany na idei Nagomi. Nagomi związane jest z pozytywnym stanem umysłu, ale możesz je odnaleźć nawet kiedy nie jesteś bardzo szczęśliwy. Piękno tej koncepcji polega na tym, że pomaga ona pogodzić się z poczuciem braku szczęścia albo nawet niekiedy z katastrofą. Na razie może wywoływać to u ciebie poczucie dezorientacji. Ale wkrótce wyjaśnię, w jaki sposób Nagomi może przynosić spokój, relaks i większą odporność na ciosy zadawane przez życie. A najlepsza wiadomość jest taka, że poznawanie tajników Nagomi może pomóc każdemu, niezależnie od tego, kim jest i skąd pochodzi. Jestem zachwycony, że mogę przedstawić ci pojęcie Nagomi, sedno każdego ważnego aspektu japońskiej filozofii życia. Rozpocznijmy teraz naszą podróż z tym pojęciem. Rozdział drugi. Nagomi jedzenia. Rozpocznijmy od bardzo namacalnego przykładu Nagomi. Od jedzenia. Japonia słynie z kreatywnego wykorzystywania produktów, które znajdują zastosowanie kulinarne. Od zawsze zajmuje miejsce w czołówce najlepszych kuchni świata, a japońskie gotowanie jest zrównoważone zarówno jeśli chodzi o przyjemność płynącą z jedzenia, jak i o jego wartość zdrowotną. Centralnym założeniem filozofii i metod japońskiego gotowania jest właśnie Nagomi, co szczególnie wyraźnie widać w tak zwanym kaiseki, czyli równowadze składników dań. Kwintesencja kaiseki to docenianie różnorodnych darów natury, a Nagomi w tym kontekście jest szerszym określeniem opisującym japońskie podejście do harmonii w potrawach. Na zachodnich przedmieściach dawnej stolicy kraju, Kyoto, leży region Arashiyama, znany ze ścieżek prowadzących przez oszałamiająco piękne lasy bambusowe oraz z zacisznych świątyń. Tuż nad rzeką Oigawa, w pobliżu mostu Togetsukyo, most księżycowego przejścia, znajduje się restauracja o nazwie Arashiyama Kicho, wyróżniona 3 gwiazdkami Michelin. Dumnym szefem tutejszej kuchni jest Kunio Tokuoka, wnuk Teiichi Yukiego. Jeśli jakimś cudem uda ci się zarezerwować stolik w tym słynnym na całym świecie lokalu, To szykuj się na spotkanie z prawdziwą kulinarną sztuką. Yuki był pierwszym kucharzem w historii, który otrzymał państwowy medal dla osoby zasłużonej dla kultury japońskiej za wysiłki włożone w modernizację pojęcia kaiseki. Uważa się go za ojca chrzestnego współczesnej tradycji kaiseki, traktowanej dziś jako jedno z najważniejszych kulinarnych osiągnięć w skali globalnej. Kuchnia kaiseki wywodzi się z wielkiej tradycji japońskiej ceremonii herbacianej i stanowi doskonały przykład praktycznego zastosowania pojęcia Nagomi. Chodzi w niej przede wszystkim o harmonię między różnymi elementami zmysłowymi, a więc o to, by najpierw oczarować oczy delikatną choreografią wszystkich elementów składowych posiłku, a później olśnić podniebienie wykwintnymi smakami. Dobre kaiseki jest wtedy, gdy bierze się składniki ze wszystkich zakątków ziemi i morza, a później składa się je w harmonijną całość, która budzi zachwyt barwami i formą prezentacji, odzwierciedlając typowy dla Japonii głęboki podziw dla zmysłowości. Kenichiro Nishi, słynny szef kuchni wyśmienitej restauracji Kyoaji w Tokio, zdradził mi kiedyś sekret swego mistrzostwa. Polega on na bardzo poważnym podchodzeniu do tematu pór roku. Japończycy postrzegają je w zniuansowany sposób, mają nawet specjalne słowa na określenie różnych ich faz. Początki kolejnych pór roku, czyli czas, kiedy rynki są zalewane nowymi składnikami kulinarnymi, nazywa się hashiri. Koniec sezonu, gdy jest coraz mniej produktów charakterystycznych dla danej pory roku, to nagori. Koneserzy wysoko cenią zarówno hashiri, jak i nagori i czekają na nie z utęsknieniem. Niektóre składniki osiągają wówczas niebotyczne ceny. Nishi powiedział mi jednak, że produkty żywnościowe są tak naprawdę najsmaczniejsze w środku sezonu, sakari. Można je wtedy kupić wszędzie i nie są takie drogie. Podzielił się ze mną opinią, że zadanie japońskiego szefa kuchni nie polega na robieniu wielkiego zamieszania wokół trudno osiągalnych składników, za które można żądać od klientów zawrotnych pieniędzy, ale raczej na tym, by przyrządzić jak najcudowniejsze danie z tego, co w danym momencie jest powszechnie dostępne. Mimo że za kaiseki trzeba czasem zapłacić bardzo dużo, to jest to tak naprawdę prosta sprawa. Do przygotowania posiłku używa się najłatwiej dostępnych składników, jakie dają nam w tym momencie morze i ląd. To skromne, lecz kreatywne połączenie darów natury. Wykorzystanie całych swoich umiejętności kulinarnych do przyrządzenia dania z tego, co jest łatwo dostępne. W kaiseki chodzi nie tylko o styl gotowania, lecz także o postawę wobec jedzenia. A proste codzienne przygotowywanie japońskich posiłków wciąż może stanowić wcielenie ducha Nagomi.
Prawie wszystkie dania w Japonii są okazu, dodatkiem do ryżu. Jeśli zatrzymasz się w tradycyjnej gospodzie ryokan, na śniadanie zwykle dostaniesz wiele różnych dań, m.in. pikle, nori, wodorosty, pieczoną rybę, marynowane warzywa, sezonowane mięso i natto, sfermentowaną soję. Wraz z wszechobecnym i nieomal obowiązkowym ryżem oraz zupą miso. Większość pokarmów, które można znaleźć na japońskim stole śniadaniowym, przygotowuje się w taki sposób, że smakują przepysznie w połączeniu z ryżem albo jedzone równolegle z nim. Innymi słowy, dopiero wtedy smak tych dań jest optymalny. Dzieci w Japonii są uczone, by jedząc śniadanie, brały kęs ryżu na zmianę z okazu po to, żeby doświadczyć na podniebieniu najlepszych doznań. Często w ustach łączy się więcej niż jeden rodzaj okazu, co pozwala jednocześnie smakować różne składniki. Ta praktyka, nazywana kounai chomi, gotowanie w ustach, stanowi cudowny fizyczny przykład nagomi. Żaden smak nie jest samotną wyspą. Kiedy gotujesz posiłki i kosztujesz ich z nagomi, wtedy dwa składniki nie walczą ze sobą w ustach. Chodzi o takie połączenie składników, by na języku stały się jednością oraz by osiągnąć najwyższą harmonię podczas doświadczania jedzenia. Słynne japońskie pudełko śniadaniowe bento jest wizualnym przedstawieniem metody używanej do osiągnięcia kounai chomi oraz filozofii nagomi, która za tym stoi. W takim typowym pudełku znajduje się porcja ryżu, zwykle w kształcie kwadratu, oraz kilka innych przysmaków upakowanych zgrabnie niczym kawałki układanki. Nie ma dania głównego. Wszystko podaje się w małych porcjach i dobiera tak, by pasowało do ryżu. Tak naprawdę to bez znaczenia, ile różnych składników znajduje się w pudełku bento, o ile osiągają one nagomi z ryżem. Istnieje jeszcze bardziej elegancka wersja bento, zwana shokado,